Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w League of Legends w odcinku od A do Z, gdzie zdobywamy sobie skrzynki na bohaterach. W dzisiejszym odcinku gramy sobie po raz ostatni Jaxem. Udało mi się już y, po, poza streamem y, zdobyć tą skrzyneczkę, dlatego teraz po prostu nagrywamy ten odcinek, y, żeby was powiadomić, że mamy tą skrzynkę na Jaxie. Także na YouTubie to, to jest tutaj siódmy odcinek i ostatni o Jaxie w tym sezonie przynajmniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No tą skrzyneczkę po prostu zdobyliśmy z Mordalinią prawdopodobnie, tak mi się wydaje, więc ja tutaj sobie tylko zagram takiego jednego ostatniego tego odcinka. Gramy na dżungli, tutaj z nami gra Mundo na topie, gramy ogólnie Rankeda, ja jestem w dżungli Jaxem, jak już wspomniałem, jest Pantheon też z nami, chyba na midzie będzie grał i gra Varus Lulu na bocie, a w drużynie przeciwnej gra y, Malphite na supporcie, Twitch A D C, LeBlanc na midzie, Graves na dżungli i Darek na topie. Czytujemy się na górze, więc gramy od dołu ma mapy, no ale grając na dżungli to mi w sumie nie przeszkadza, gdzie będziemy grać. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego sierpnia, jest godzina dziewiąta dziesięć. Zobaczymy, może szybko pójdzie ta gra.
Przywoływacz się rozłączył.
No już ktoś tam puścił grę. Ale pewnie zaraz wróci. Zwykle jakieś błędy w grze. To się zdarza. No, możemy sobie Q zaznaczyć na szybkie używanie spelli.
Przywoływacz wrócił do gry. Witaj w Summoner's Rift.
To w końcu kto idzie na mida?
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Chyba Pantheon. Przecież nie mamy A P K.
Niespodzianka, wróciłem.
Pojawiły się stwory.
Teraz ja.
Ogólnie mam rangę chyba brązo dwójkę, ale jakoś bez znaczenia to dla mnie, jaką mam tam rangę. No ogólnie rankedów nie gram.
Nie.
Niespodzianka, wróciłem.
Dobra, zrobimy sobie wilki i może na jakiegoś ganga już wpadniemy.
Gotowy do walki.
Będziemy mieli trzeci poziom. Chociaż Pantheon na Darka. Darek ma przewagę, jak widać. Tutaj jest LeBlanc, no to nawet nie ma sensu jak gangować. Ale tego Darka możemy spróbować. A chodźmy. Jeśli nie musimy go zabić od razu. Robi go jak chce niestety. Coś mi się wydaje, że Pantheon mi padnie.
Jak ich dorwę?
Dobrze, przeskoczmy. Po co atakujesz? Idiota. No to jest idiota teraz w tym momencie.
Pierwsza krew.
Sam się wywalił. Ja też się wywalę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No to jest Dark, no ale no... No myślałem, że go zrobię, no ale ten Pantheon to naprawdę bez sensu zagranie. Po co się rzuca? No ja już chciałem uciekać. A ten się jeszcze bezsensownie rzuca na niego.
Gotowy do walki.
A ten tak, no właśnie, jego tak. On się z kół wyleczy na mnie i mogłem też uciekać w sumie, a nie się bić. No to tak. Pingował, że nie ma H P, ale się na niego rzu- rzucił. To bez sens w ogóle, co on.
Zadyma.
Po co się rzucał, kto mu kazał. Ja tylko chciałem mu tam zgangować i tyle. Już miałem uciekać, to się rzuca. Bez sensu. Dobra, tak jak już jest kliknięty, to już jest po grze na topie. A to mnie zgangował jeszcze. Dobra, no trudno.
No dawaj. Dalej.
Ja nie mam szans na niego.
Zostałeś pokonany.
No co jest? Nie, dobra, ta gra to jest porażka jakaś. No, dobrze, że mamy skrzynkę na Jaxie, no. Tylko to mnie interesuje. Także tutaj bardziej for fun gramy.
Niespodzianka!
Bo to nie jest moja gra Jaxem.
Wróciłem.
Zwykle gram trochę lepiej. Także bardziej taki odcinek for fun, że mamy już tą skrzynkę. No już dwa razy padłem, no to nie ma co gankować.
Jak ich dorwę.
No jakby trochę innych czempionów na linię, to może by się inaczej grało. Mundo nam idzie. No ale LeBlanc? No średnio. Ten Pantheon też nie wiem, co na tym na topie robi. Jak to jest w sumie taki bardziej dżungler.
Zadyma.
Chyba zostaje w dżungli jak na razie, bez sensu gankować.
Jak ich dorwę.
Sobie tego kraba zrobimy. No Barak ma dwa zero, więc nie ma sensu na niego iść tak naprawdę.
Gotowy do walki.
Prawdopodobnie Blue mi zrobi, chyba.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Zadyma.
Przywoływacz się rozłączył.
A D C już go opuścił. Ale to chyba niespecjalnie.
No dawaj.
Tam sobie ucieknie. Czy może cofnę, bo bym kupił jakieś budki. To możemy kupić. A to też.
Sojusznik pokonany.
No jak ten A D C nie wróci, to może Furianda jeszcze będzie udało dać.
Niespodzianka, wróciłem.
Bo nie wiem, czy on specjalnie wyszedł, ale chyba nie. On to tylko rozłączyło.
Kto następny?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przywoływacz wrócił do gry.
A wrócił A D C. No to nie, to tego. Darka nie ma co. Graves trzy zero.
Jak ich dorwę? Teraz ja.
jeden osiem. Ciekawe staty drużyny.
Niespodzianka, wróciłem.
Wróg sieje spustoszenie.
Nie, raczej nie mamy go jak zrobić. Chociaż...
Do wagi.
Koniec serii.
Dobra. Tam go wziąłem. Zesmajciłem go. Jak to mówię?
Zadyma.
No to LeBlanc coś zrobię? A raczej nie, ona u mnie ucieknie.
Do walki.
No właśnie o tym mówię. To jest LeBlanc, ale możemy się cofnąć. Sobie coś kupimy. tysiąc sześćset mamy, więc coś można już pomyśleć. To było dobre. Polski łamacz.
Sojusznik pokonany.
Weźmy sobie ostrze zmuczonego króla.
No dawaj.
Zniszczono twoją wieżę.
Tak, co on ma? On ma coś, no to niech ma cztery zero.
Niespodzianka. Wróciłem.
To tego nie zrobię.
Dalej.
Dotyka. Jeszcze ucieknie. Dobra, odpuszczam. Sobie wilki zrobię.
Jak ich dorwę.
Sojusznik pokonany.
Nie złapię go. Nie ma szans. Ale dobra. Nie udało się, nie było szans.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
jedenaście do dwóch, no możemy się poddać w sumie za chwilę. Bo ta gra jest bez sensu.
Gotowy do walki.
Z Darkiem będzie największy problem. Padnie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No dobry padł. Coś mamy? tysiąc trzysta potrzebujemy.
Koniec serii.
Zadyma. No dawaj.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Gdzie ona mi uciekła? Tam poleciał jednak. To był klon.
Niespodzianka. Wróciłem.
No już mamy ostrze króla, możemy kupić. Cofniemy się po niego. Boskiego łamacza też możemy wziąć.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy drużyn przeciwnej.
Czy Twitcha przestał bić?
Sojusznik pokonany.
trzy zero. Też jest dobrze. Próbujemy się poddać.
Gotowy do walki.
Bo ta gra była tylko for fun. Informacja, że mamy skrzynkę. Na Jaxie. Nie musimy grać dalej. No, trudno.
Zniszczono twoją wieżę.
Zadyma.
Spróbujemy tą LeBlanc zgangować. No to jest trudne, jednak tą LeBlanc zgangować. I ją zabić.
Znów sieje spustoszenie.
No właśnie, to jest to. No dobrze, no to nie, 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 nawet przepadnę.
Gdzie ona jest? Tam jest. Ciężko się gra na LeBlanc niestety.
Niespodzianka, wróciłem.
Sojusznik pokonany.
Darek dwa weźmie kile.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Trzy trupy.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Nie ma? osiem dwa.
Zniszczono twoją wieżę.
jeden dziewięć Panteon.
Jak ich dorwę.
Egzekucja.
To następny.
Nie za bardzo co tutaj zrobić w tej grze już, bo jest pięć do dwudziestu. A oni nic nie, nie grają. Ten Panteon jeden dziesięć. A Varus nie jest w ogóle nafidowany. Ja też nie. Chcielibyśmy jakoś w dżungli tutaj pozdobywać kasę na itemy. Albo gdzieś stworki bić.
Teraz ja.
Nie mamy szans po to, żeby się z nimi bić, a oni się z nimi biją.
Wróg sieje spustoszenie.
Gdzie my przegrywamy. Walka z nim jest bez sensu. Nie, nie ma co wbijać, no nie ma sensu, naprawdę. Oni mają do dobre itemki już. Żebyśmy mogli coś zrobić.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Ciekawe, czy mam szansę na walkę.
Koniec serii.
Dobra, jeszcze go zabiłem. No teraz leżę niestety.
Sojusznik pokonany.
Nie miałem szans.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Da się poddać? No spróbujemy, może się uda. Nie ma sensu tego ściągać. No jeszcze Lordi kończymy.
Przeciwnik dominuje.
Nic nie zagraliśmy dobrego. Dobra, poddajemy się, okej, fajnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To i tak nie miało sensu. jeden dwadzieścia jeden Pantheon.
Unicestwieni. Przywoływacz się rozłączył.
No ale tak jak wspomniałem, ta gra była bardziej for fun. Bo skrzynkę już mamy.
Więc tutaj ani na zwycięstwie, ani na skrzynce i tak mi nie zależy, bo i tak skrzynki bym nie miał jak zdobyć, skoro już ją mam. Nie ma nawet komu dać honora, więc ominiemy tą opcję. Bo ja miałem ocenę pięć punktów straciłem. B minus miałem ocenę, no ja też nie zagrałem rewelacyjnie. Ale tu jeden dwanaście ma Pantheon. Ciekawe, czy da się go zgłosić. Negatywne pomaganie przeciwnikom, poddawanie się. No, można to zgłosić. No bo ja sobie wyjdę z tej gry, no i taka tu jeszcze dla informacji. I tak, tutaj jest skrzynka na Jaxie. Zdobyto skrzynię. Więc mamy skrzynkę na Jaxie. Spotykamy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy sobie tutaj grać Jace'em na topie, na którym też już mamy skrzynkę. Więc będziemy sobie nim grać też, tylko for fun nagramy ten odcinek. Bo tutaj na Jace'ie chyba nic nie nagrywałem. Już zobaczmy. Nie, tutaj na Jace'ie też nic nie nagrywałem na streamach, więc też taki for fun odcinek, mamy skrzynkę odblokowaną, a potem na Jinx to już mamy kilka odcinków na YouTubie, z, y, chyba z sześć i też siódmy nagramy sobie for fun, bo udało mi się tą skrzynkę odblokować. Więc dzięki za uwagę i do następnych odcinków od A do Z. Pa pa!